Słuchajcie, jakby ktoś wam zaoferował taki deal. Zarabiacie kilkaset tysięcy złotych rocznie, wrzucamy was w zarząd spółki Skarbu Państwa, a wy w ramach lojalności, wdzięczności przekażecie jakieś czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy na partię polityczną. Tylko tyle. No i mi ewentualnie coś tam, wiecie, na boku, żeby nie było, no bo jednak w tej Radzie Nadzorczej niewiele będziecie musieli robić. To chyba całkiem dobry deal. Słuchajcie, od pierwszego lipca tego roku partie muszą notować wpłaty, e, które zostały dokonane na ich rzecz, powyżej dziesięciu tysięcy złotych. I wyobraźcie sobie, że Lewica, Platforma, Konfederacja takich wpłat otrzymały zero. Z kolei Prawo i Sprawiedliwość otrzymało ponad pół miliona złotych wpłat. I co się okazało? Wszystkie te wpłaty lądują od e, członków zarządu spółek państwowych. Co za niespodzianka. No i wiecie, tak ktoś się zastanawia, dlaczego się idzie dla poli- do polityki. No, tam się obraca naprawdę miliardami. Jak Morawiecki wchodził, pan Morawiecki wchodził do rządu, to się mówiło przecież, kurczę, był prezesem banku, zarabiał kilka milionów rocznie w prywatnym banku, po co on idzie do polityki? Tam będzie krytykowany, będzie oceniany, będzie musiał sprawozdania finansowe pokazywać. Eee, po co? No, słuchajcie, no faktycznie zarabiał i tak ogromne pieniądze, ale państwo zarządza miliardami złotych. Eee, co to jest za problem wymyślić program Polskie Szwalnie, e, samochód elektryczny, który nigdy nie wyjedzie, e, stworzyć jakieś fundacje dofinansowania, jakieś covidowe programy. E, tego jest mnóstwo, to są setki milionów złotych e, i naprawdę to się da. No i ciekawy jest case, no, jeżeli chodzi o te spółki państwowe. E, jesteś menadżerem, przekażesz na partię i się dogadamy. Win-win.